Bardzo dobrze. <laughs> Tu się zatrzymamy. A teraz, moi mili, zobaczycie najbardziej niesamowity budynek w całej szkole. Nazywa się Pałac Dziedzictwa.
E, ale pani Jago, gdzie on jest?
No więc już wam mówię. Ów Pałac Dziedzictwa to czarodziejski budynek. Pojawia się wyłącznie w święto koronacji.
Wow!
Wow! To tajemnicze miejsce jest poświęcone tym wszystkim, którzy byli przed wami. Czyli waszym rodzicom, absolwentom szkoły Ever After High. A teraz zbierzcie się wszyscy, proszę, wokół Księgi Legend. Opowiem co nieco o waszych skarbach święta koronacji. Gdy wasi rodzice byli uczniami, mieli możliwość zostawienia prezentów swoim potomkom, którzy też będą kiedyś uczęszczać do tej szkoły.
Tak, weźmy się może do dzieła.
O, buty do biegania! Teraz te niedźwiedzie już mnie nie złapią. Dziękuję, mamo.
Super! Koszyk piknikowy z elektronicznym zamkiem. Szczotki do włosów? Przecież mamy już takich z milion.
To rozumiem.
O, bardzo wygodna poduszeczka Rogal. <laughs> Fenomenalnie.
Okulary? Czegoś tu nie łapię. Po co mój tata dał? A niech to drzazga! Ja nie mogę kłamać, nie? Tak samo jak te okulary. To są prawdomówki.
Ta jasne, oczywiście. Dam głowę, że nie działają.
Mówią mi prawdę na temat twojej sukni i nie jest to prawdziwy Hans Christian Dior, tak jak wszystkim mówiłaś.
Ale... Ale... A co ty dostałaś, Raven?
To jakaś moneta. Studnia życzeń?